Cześć, witam was w kolejnym odcinku Prince of Persia, Piaski Czasu. O Boże, przepraszam was bardzo. Ja teraz gram na starym save'ie. O Boże. Znaczy się no na nowym. Ściągniętym z internetu.
Try that lever.
Tak, no to tutaj było postawione stamtąd. Tam, gdzie się teraz patrzę. O Boże, F miał być stamtąd, tam gdzie się teraz patrzę, z tamtych. A to drugie zostało tutaj przeniesione z tąd. Gdzieś tutaj to jest. Ja was bardzo przepraszam, że to mi się nie nagrało, ale to już zostało nagrane jak mnie nie... Znaczy to już jest save ściągnięty z internetu i ja nie mam tak naprawdę na niego wpływu. No i teraz co nam się wysunęło? O kurde, powinien się jeszcze iść uleczyć, no nie? Byłoby miło. Nie, out, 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 no.
As you wish.
Grałem teraz niestety w angielskiej wersji językowej.
I'm all right.
Stop doing that.
Mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście. Ciąg dalszy mojego let's playa. Ja was bardzo przepraszam, że to jest w angielskiej wersji, ale nigdzie nie mogłem znaleźć spolszczenia. Tamtą wersję, w którą ja grałem, ja miałem z chomikuj.pl i teraz mi się tam skończył transfer. A, to już jest tutaj ten, naciśnięte, ta? Czy co? Bo nie wiem. Nie, no to mi się nie naciska z niewiadomych mi przyczyn, a to się powinno nacisnąć. Dobra, pobiegniemy do końca. No. A Fara jakby tam już nie mogła czekać. No nie! Sekunda. To tylko dlatego, że ten checkpoint tutaj jest tak na środku. A już wiem, co tutaj jest dalej, tak więc... No dobra, udało się. Tutaj jest teraz zoo sułtana. Ja wiem, co tutaj jest, bo ja ten odcinek miałem już nagrany, ale on teraz niestety nie istnieje już. A nie, jeszcze tutaj nie ma zoo sułtana. So, Sultan Zoo will be. Far. Farer, nie wiem jak to mogę. O, no właśnie, to już jest zoo sułtana.
What? Where are we?
This was the Sultan's zoo.
No właśnie, teraz ja wam nie będę tego tłumaczył, bo ja sam dużo nie będę nie rozumiał.
Ale było takie coś tam, taki motyw, że gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w zoo sułtana. Tak tłumacząc pokrótce. I tu już mamy kolejnego save'a. To jest chyba najbardziej efektowna metoda walki. Przydałoby się save'a zrobić. No.
Help me!
O kurde, on tam jeszcze leje. A, teraz jeszcze chmura piasku, super. Dobra, grunt, żeby Fara przeżyła, to jest najważniejsze. No i teraz właśnie widzicie, bo save'y jak są nieaktywne, to po prostu no nie ma tego.
Be careful.
No spokojnie, zawsze są ostrożne. Znaczy, pan chciał, żebym był ostrożny. Tej wizji nie analizuję, ale teraz mam mniejszy syf na komputerze i zobaczcie, jak mało mi laguje teraz, więc... No, save'ujemy, mamy już tu save'a są. Po co tracić czas? Chciałem wam po prostu pokazać wizję.
Are you all right?
Yes.
Teraz trzeba się na to wbić. Niedługo pojawi się nowy przeciwnik, tak wam zaspoiluję. No, znaczy, no, czy to jest taki spoiler? Bo ten przeciwnik już tutaj zaraz będzie po drugiej stronie bramy.
You did it.
No co ty nie powiesz? A, sorry, zapomniałem, Fara.
Birds. I wonder how they survived the sands.
I don't think they did survive.
Tu był taki motyw, o Boże, przepraszam was bardzo, Skype teraz mi tutaj... To był taki motyw, ptaki, jak one to przetrwały i teraz, że nie sądzę, żeby to przetrwały. Jest najprościej blokować i atakować je, gdy one się do nas tutaj zejdą na dół. No dawaj, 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 to jeszcze ty byłeś, co? Taki byłeś hardy. No dobra. Teraz trochę zlamiłem, ale co mi tam. Teraz przynajmniej nie będę tutaj tak... Ale wiecie co, zaczekajcie chwilę, dobra? A, tutaj jeszcze jest jeden ptak, tak? Ciekawie. On właśnie tak tutaj ma taką... No. No to zawsze się jeden ptaszek buguje zawsze. Boże, mi to się tutaj zawsze jeden ptaszek buguje zawsze. No. Ała. Miło. Dobra, muzyka ucichła już wszystkie. Ale wiecie co?
Look, a crack!
No co ty nie powiesz? Ty no patrz, dziura. Ale fajnie, jak teraz mi tak gra nie laguje podczas nagrywania. W ogóle tak, mam już... Zakupiłem sobie dzisiaj
Here I am. I'll pull the lever.
Splinter Cella i SWAT-a. SWAT-a już macie taki mój pre-rec, znaczy no pre-let's play, no.
There's another crack. I'll see where it goes.
No takie coś...
The fabled menagerie of Azad, the Sultan's pride and joy. It had been one of the wonders of the world. As a child, I dreamed of it and longed to see it with my own eyes. Now it was a place of terror, an abandoned ruin laid waste by the sands of time.
Here I am!
Teraz było takie coś, że on jako dziecko zawsze marzył, żeby to odwiedzić, to zoo. A teraz przez piaski czasu to jest miejsce terroru. I jest zrujnowane przez te piaski właśnie. Tak pokrótce tłumacząc.
Oh. Jeez. O Boże, ale zryłem teraz. Trzeba było stamtąd po prostu tam przeskoczyć. Chyba. Teraz akurat nie pamiętam, jak to przejść. Czy w tą stronę pobiec? Moment. Tak, w tą trzeba pobiec po ścianie. To teraz tak, na drabinki. Znaczy na drabinkę. Tak po prostu biegnijcie do końca, spokojnie, tam nie trzeba nigdzie skoczyć ani nic. Więc... Teraz znowu pewnie gdzieś trzeba pobiec po ścianie. A nie, tutaj jest drabinka. To spoko. Teraz tutaj. Znowu po ścianie. Ja nie jestem pewny, czy to wystarczy mi, ale dobra. Nie jestem pewny, czy to wystarczy mi po prostu biegu. Dobra, spoko, udało się. Dobra, biegniemy tu, idziemy tutaj do końca tą szklarnię, czy... Nie, to jest chyba klatka jakaś, coś takiego. Albo dla małp to jest, nie wiem, wybieg. Ja chyba coś tutaj pominąłem trochę. Wychodzimy tutaj i ja robię cięcie na chwilę, dobra? Tak więc widzimy się za chwilę. Dobra, dojdziemy do kolejnego save'a, już kończymy, bo to już jest 12 minut, a potem nie chcę, żeby to mi się przez 2 godziny konwertowało. Bo mnie to właśnie denerwuje, jak tyle mi się musi let's play konwertować któryś. I teraz sobie tutaj zrobić, bo tutaj ostatnio przerwałem nagrywanie. Tam już jest checkpoint. O, dobra, spoko, dzięki, miło. No, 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 no. Nie ma tak dobrze. Wow, jaki spadek FPS-ów nagle. Taki był trochę błąd. Jestem ciekawa, że co ja w ogóle tym pokrętłem robię. Aha, dobra. Brama.
I just saw a door open.
Dobra, mamy checkpoint. Tak więc idealnie, aby zakończyć odcinek. Wiem, że był krótszy niż normalnie, ale fajnie, bo nie będę go musiał robić przez mnóstwo czasu. Dobra, zapiszemy kulturalnie, żeby wiedzieć, w którym miejscu skończyliśmy.
Done. I'll start the story from here next time.
To jest klatka ptaka. On mówi zawsze to samo, że nas... Przepraszam was bardzo, bo teraz mógł być szum, bo walnąłem przez przypadek mikrofon, bo ja muszę machać łapami, jak coś mówię. To była klatka ptaków. To tak więc cześć, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Przepraszam was bardzo za tą angielską wersję, ale no nie mam wyjścia, przykro mi. A właśnie, gdyby ktoś miał spolszczenie lub był w stanie mi je znaleźć, to bardzo was proszę. Tylko nie wysyłajcie mi linków do torrentów całej Prince of Persia z tym, ze spolszczeniem, dobrze? Dziękuję was bardzo, bo mi się nie chce znowu tej gry ściągać, bo ją ściągałem już dwa razy. No bo wiecie, już tam mówiłem w którymś odcinku mody na Pixelek, to jest moim piractwem, że ja tą grę miałem, ale niestety jej już nie mam. Tak więc pa, trzymajcie się.